Starostą, panem burmistrzem, ale przede wszystkim chciałem się do Was zwrócić, kochani główni bohaterowie dzisiejszego tego jakże ważnego wieczoru kulturalnego. Kochana Pani Tereniu, Pani Prezes, wszyscy członkowie stowarzyszenia, kochani młodzi twórcy, Pani Kasiu, Panie Bartoszu, szanowni mieszkańcy Wałbrzychowa, wszyscy uczestniczący w tym dzisiejszym spotkaniu. Kochani, dokonaliście wielkiej rzeczy. Utrwalić pamięć tych minionych dni i lat na kartach książki, zachować i opisać waszą lokalną tożsamość, wasze tradycje, zwyczaje tutaj panujące w Wałbrzychowie, to wielka rzecz, bo zostawiacie swoją pracą wielkie dziedzictwo dla przyszłych pokoleń. Myślę, że nie nadużyję porównania, jeśli powiem, że swoją pracą, tą pozycją dołączacie do wielkiego panteonu wybitnych postaci polskiego życia, polskiej literatury. Mickiewicza, Konopnickiej, Dąbrowskiej, Orzeszkowej. To ci najbardziej znani, którzy opisywali polską wieś, polskie zwyczaje, polskie tradycje. Ale nie sposób nie wspomnieć tutaj postaci zasłużonych dla ziemi poddębickiej, Ziemowit Skibiński czy pani Janina Pucek. Wszyscy oni poprzez swoją pracę doprowadzili do tego, że to, co piękne, to, co nasze narodowe tradycje, zwyczaje, zostało na kartach książek zapisane i utrwalone. I za to Wam dzisiaj się należą, kochani, słowa uznania i podziękowania. Tutaj, w Wałbrzychowie, szanowni Państwo, jest szczególny, dobry klimat do powstawania wyjątkowych dzieł.
Do zamieszkiwania narodzin wielu wybitnych waszych przodków, wspomnianych tutaj na kartach tej książki również. Tutaj w końcu, Pani Tereniu, od kilku lat wspólnie integrujecie się i dokonujecie wielkich rzeczy. Ta książka jest jedną z tych rzeczy, ale i wasze stowarzyszenie, wasz zespół śpiewaczy i taneczny rozsławiają Bałdrzychów nie tylko lokalnie, ale i szeroko na całą Polskę. Za to wszystko składam serdeczne podziękowania. Kochani, to dobrze, że w tej książce też oprócz tych tradycji i zwyczajów wspomnieliście waszych wspaniałych i zasłużonych przodków, bo o tych, którzy odeszli, powinniśmy pamiętać, powinniśmy ich wspominać i powinniśmy im oddawać cześć i pamięć. O panu senatorze Brzezińskim, o panu Wilmańskim, lotniku. Ja z mównicy sejmowej też wspominałem, też przywoływałem ich nazwiska, życiorysy jako przykład dla innych. I bardzo się cieszę, Szanowni Państwo, że w tym podniosłym wydarzeniu mogłem być razem z Wami, uczestniczyć i tym, co mam, się podzielę. Dobrym słowem, ale i również kwiatem, listem gratulacyjnym. I wiem, że jest skarbonka, tak? Skarbonka i wsparcie też się do Was należy. Bardzo dziękuję za zaproszenie i wszystkiego, wszystkiego dobrego na dalsze lata.